No hejka, pomyślałam sobie, że fajnie było coś nagrać. Mamy dzisiaj 8 marca, Dzień Kobiet oczywiście. Witam Was w dzisiejszym moim dniu. Będzie taki vlog i pewnie przez najbliższe te dni, bo w niedzielę mam też urodziny, <laughs> dzisiaj mam piątek. Zobaczymy, co z tego będzie. Ja nagrywam to jak jakoś, nie wiem. Ale mamy takie piękne słoneczko. No kurde, nie widać tego aż tak. Ale powiem wam, że jest bardzo ładnie, jasno, więc ja się cieszę, mogę nagrywać. Żeby trochę moim zdaniem nawet za jasno, Boże, ale mnie rozjaśnia. Mam mega dużo pielęgnacji na ryju, więc dlatego się tak błyszczę. Zaraz idę do pracy. Wróciłam na chatę po robocie.
Masz, gówniarzu.
Dzień Kobiet. No dobra, dzięki.
<laughs>
Tutaj jest jeszcze prezent od szefa. Paznokcia popsułam. To jest od Miłosza. Od Orlen Service.
To ja ode mnie.
Kupiłeś mi coś z Orlenu? Paliwo?
No tak, kurde, kropę wyniosłem.
<laughs>
Żartuję, żartuję, żeby nie było.
Jeziu. To...
To zwykła wersja, ale no nie brałem ci trójek Pro, bo one mają tą aplikację systemową Xiaomi, a to te mają, wiesz, już oddzielną i mają ten noise cancelling, czyli tą redukcję szumów i starcza je na bodajże 6 godzin w teorii.
Aha.
I wydaje mi się, że na twoje potrzeby będzie git.
Dziękuję. Teraz na lato, na wiosnę <laughs> się przydadzą na jakieś tam.
No autobusem też właśnie jak jeździsz czy coś, to redukcję szumów sobie odpalasz i tylko uważaj, bo możesz nie słyszeć komunikatów, jak autobusem będziesz wysiadać. Ja się bałem, że nie przyjdą. Mówię, kurde, będę musiał przykładać na poniedziałek, ale przyszło.
Ale mam prezencik urodzinowy, imieninowy na Dzień Kobiet.
Imieninowy <laughs> i kobiecy. Czekaj, weź zamknij. Chcę sobie porównać. A masz przycisk? A z tyłu masz. Ja mam z przodu. I ty masz czarne. Jak ja chciałem czarne, to mi dali tło. Takie siwe.
Siwe.
Ale też okej.
Ja kabel biały.
Oszukane. Bardzo ładne.
Ładnie robisz.
Bardzo ładne.
Lasagna.
To oczywiście było...
Tam jeden monsterek, to drugi.
Kto może konfigurować?
No to jak chciałeś, to rób sobie.
Ale takie śmieszne, świecące są.
Jedziemy przed siebie. <coughs> Jezu.
<laughs> Jedziemy, jedziemy.
Akurat nie chciałam powiedzieć.
Tak, jedziemy. To znaczy na razie stoimy.
Jedziemy ogarnąć ten, jak to się nazywa? Paczka, ta, uratujpaczke, coś tam. Do piekarni jedziemy, okej.
Jedziemy po resztki.
Po resztki jedziemy, co zostało.
Tak, co nam dadzą, to będzie. No po prostu.
Zobaczymy, co będzie.
Unboxing. Mam nadzieję, że będzie.
Na Dzień Kobiet fajne będzie takie ciekawe coś.
No takiego to jeszcze nikt nie miał chyba.
Pierwsza paka. W domu pokażę.
Tak.
Zaraz kolejna, zaraz będzie.
Ale duży, duży towar.
Tak, fajnie, fajnie. Będzie co jeść. Oki, jesteśmy w domciu. Mamy zakupy, to po pierwsze, ale mamy też z dwóch piekarni paczuchy. Trzeba zobaczyć, co jest w środku.
Bułka.
Pierwsza rzecz.
No nie pokazuj wszystkiego, tylko pojedynczo.
No dobra, ale...
Bułka.
Ta bułka z budyniem okrągła, dobra. Moim zdaniem nawet jedna z lepszych, bo miała też dodatkowo kruszonkę. Ja lubię kruszonkę, mi smakowało.
O kurde, do roboty będę miał. To znaczy chyba są kilka, dwie takie i jedna taka.
O! Takie, no to jest spoko.
Okej.
No te to bułki jak bułki. Miłosz nie narzekał, więc chyba dobre.
To dla Klaudii coś.
O, to mi tak pachniało. No i super, ja się cieszę. No tak <laughs> ej, idealnie. Te bułki z dynią super. Ja lubię takie bułki, dlatego dla mnie ideolo. Ja sobie zjadłam i fajne są. <laughs> Z dynią fajne. Pączusie, dwa.
To zjemy sobie.
Te pączki były bardzo dobre. Takie zwykłe pączki z piekarni Gituwa.
No kurde, to najwyżej na pół damy.
I
Spory bochen chleba. A to ten przy tobie co składała?
Nie.
Nie, to było w tym pierwszym.
To była ta pierwsza.
Okej.
Ta pierwsza piekarnia. Co najlepsze, to są dwie te same piekarnie, więc zobaczymy, czy to nie wiem, czy ten sam chleb to nie jest.
No ale w różnych miejscach.
W drugiej fajnie mi ten się zapytała, czy chce chleb.
Chlebek. Ten ładniejszy mi się wydaje, bo ten jest takim maczkiem.
Ten jest z makiem, ten mamy z sezamem.
A jaki cienko pokrojony.
Ale fajnie, bo są od razu już pokrojone, więc chlebków ani jednego, ani drugiego jeszcze nie jedliśmy.
Tak.
Zamroziłam je dwa, wtedy kiedy będą nam potrzebne, to po prostu je wyjmę. I wtedy wam powiem, czy nam smakowały, czy nie smakowały, czy smakują, czy nie smakują. Co mamy jeszcze?
No kurde, nawet nie wiem co to jest, ale coś słodkiego z kruszanką.
Ale ładnie to wygląda. Ja się cieszę. Uważaj, bo tam coś chyba wyleciało trochę. Ta długa bułka była z serem i była ok. Ja lubię takie bułki wilgotne, właśnie serowe, pod tym względem na plus.
Jest jagodzianka?
No, jakaś bułka słodka. No to mamy kolejne coś, co mamy do podzielenia jakby na pół.
To jest
Ta bułka to była z jabłkiem. Ciasto było dobre, takie, to jak bułka słodka, ale w środku to nadzienie było takie dobre, jabłkowe. Miłoszowi tak samo bardzo smakowała. To był wygryw w sumie praktycznie tej całej, tych paczek wszystkich. Dobra, dobra. <laughs> Na pączusie.
No to mamy po dwa na łebka.
Ej, mamy dzisiaj normalnie tłusty czwartek.
O,
Te pączki były dobre, ale były bez nadzienia, więc mały minusik. W sumie nawet trochę spory, one były mniejsze, jeszcze bez nadzienia. No ciasto jak ciasto dobre, pączkowe z piekarni, o tyle jest git, ale żeby kupować, to tak niekoniecznie.
o, maślanki.
O! Takie zwykłe maślane bułki. Ja tam lubię takie maślane, więc spoko, tak czasem sobie zjeść.
Fajny towar.
Fajnie.
Jak za dwie dychy.
Kuźwa, no.
To ja za dwa pączki bym prawie zapłacił tyle. Szkoda, że bułki są takie Jedna duża i dwie małe do pracy.
To weźmiesz sobie dwie na przykład do pracy, te małe, a to sobie tak zjesz, o, bo ty i tak przecież w pracy dużo nie jesz. To sobie podzielimy na pół, pączusie mamy po jednym.
Głoduję. Chlebki mamy dwa, no ale pączki po dwa mamy na łeb.
Kurde, aż bym już coś zjadła. Tak spędziliśmy Dzień Kobiet. Dobra, ja tak na szybko tylko pokażę, że jest Karpatka. Są takie lodziki, sobie wzięliśmy grubasy, chusteczki do prania, ciastka, bo jutro rodzice Miłosza przychodzą, ketchup tam jakiś, ten roleski, coś tam, no papryka, ogórek, jakieś tam płatki, truty fruty. Chyba, że coś tam jeszcze będzie ciekawego. Tutaj też takie jakieś przekąski, też jakieś to, takie duperela to też na jutro dla rodziców. Maślanka, słodzik tam jest, nóż, no takie tam pierdoły dosłownie, orzechy. Tak, takie zakupy. Witam serdecznie w mojej urodziny. Ja idę do szkoły. To jest Miłosz, on nie idzie do szkoły. Wczoraj byliśmy w szkole, czyli w sobotę, ale nie nagrywałam w ogóle w sobotę.
Poza tym jest mój dzień też.
Mój też jest dzień. <laughs> No dobra, twój też, no bo dzisiaj 10 marzec, dzień menów.
Ja się nie garnę iść. Wypłaty, matki pieniężnej.
Idę do szkoły, potem się odezwę do was i opowiem wam o wczorajszym dniu, o dzisiejszym, wszystkim. A ty, Miłosz, kawkę chociaż zrób, dziękuję.
Co? Ja mam dużo do roboty.
Teraz leżenie. Wróciłam ze szkoły, mam takie grube brwi, ciemne, ciorne. No wiadomo, no nieprzyzwyczajona jestem, okej, do malowania.
Nie wiem, ja nie zauważyłem trochę. Nie wiem, to normalnie przyszła, otworzyła drzwi. No dalej taka, jaka była. No.
I tak, wczoraj byli rodzice Miłosza, ponieważ dzisiaj mam urodziny. Już Julka mi pisała życzenia, mama mi pisała życzenia.
Ja nie pisałem.
No, wczoraj byliśmy w szkole z Miłoszem. Dzisiaj Miłosz został sobie na chacie i ja tylko poszłam. Dostaliśmy prezenty od rodziców Miłosza.
Od moich, od moich.
Perfumy, tasie, takie pianki były, pieniądze.
<laughs> Pieniądz, ważna rzecz.
Perfumy to te. Takie o, szofę.
Biedronki. Ale fajne.
I Miłosz ma też takie, tylko że
Ja mam dwie sztuki. Dwie sztuki, jedne mam te niebieskie, drugie te szare.
tak, szare dostał, niebieskie sobie kiedyś kupił. Dorobiłam sobie paznokcie. A w ogóle takie mam pazurki. Montowałam trochę wczoraj i taki pokaz, co nie? No wczoraj trochę sprzątaliśmy.
No, po raz pierwszy tak było czysto. <laughs> <laughs> Od dawna.
Dzisiaj w planach obiadek spaghetti, chyba że zrobimy coś tak na szybko.
A no tak. No dobra, na szybko niedziela, nie chce mi się.
No to tak wygląda mniej więcej nasza niedziela dzisiaj, świętowanie. Nie.
Ty stara jesteś.
No już 22 latka mam.
Ile? Masz 22.
Tak, 2-2.
No tak. Jest.
Staruch.
No mój Boże.
Pora to zmyć.
Nie.
Tak!
Nie. Nie wolno.
Tak!
Ładnie jest, super jest.
Znaczy, no ja nie mówię, że to źle, bo ja mam po prostu kształt brwi taki nie wiadomo jaki. Muszę sobie zrobić normalny. Ale no ciemne są strasznie. A ja takich ciemnych to ja nie chcę. Co mamy na obiad? Mamy zupę. Jaka to jest? Już nie wiem.
Zaraz ci powiem. Gulasz wieprzowy.
Gulasz wieprzowy, więc to do jedzonka.
Się robi powoli. Tu mamy ciacho, tu mamy kawę.
Jeszcze z wczoraj i kawka.
Nie, to ciacho to ono żyje.
No żyje. Ja odkroiłam dzisiaj już część sobie, więc...
Co zjadłaś?
No kawałek tu.
No ładnie.
Więc jest miękki.
Gulgocze zaczyna, gulgotać. Ale ładnie pachnie. Jak wyjąłem z puchy, to tak myślałem, mówię, ale wali. I teraz ładnie pachnie.
Możesz pomieszać trochę.
Dobrze. Ole, bydle, mięcho. Ja mówię, kupię motor, nie? Ty zostaniesz w domu, a ja pojadę 200 km gdzieś w las, to sobie kupię te konserwy i tą gazówkę sobie wezmę, kuchenkę gazową i będę sobie chillował bombę gdzieś w Bieszczadach, w lesie, a ty to montuj.
Aha.
No a teraz. Ja te dania będę jadł, kurde, jak w domu będę się czuł. A będę w Bieszczadach gdzieś. To jest życie.
No to bo teraz jesz w domu, to później też będziesz się czuł jak w domu.
No takie coś, tam wiesz, gdzieś na wyjazd czy coś bierzesz, to by fajnie. Albo na przykład na szybki obiad w niedzielę, bo nam się nie chce, bo my lenie śmierdzące jesteśmy. Zresztą widać po kanale Wenki. <laughs>
No tak, to tak. To racja.
To jeszcze, no właśnie. I tak obiad się zrobi, tu nas stoi trochę, nie?
Proszę pilota.
Dzięki.
Jubka.
Sam robiłem, własnymi ręcoma.
Bułka.
To jakaś myślana jest, czy co to jest?
Ta z tego.
Ja się sztachni.
Nie no, jakaś zwykła, zwykła.
Zwykła. Po prostu nie przywyknięty z piekarni rzecz.
No, z piekarni jeszcze.
Ach, gorące.
No co ty nie powiesz, dopiero co wzięte.
Mogłaś podmuchać mi.
Ta jasne, już będę ci dmuchać.
Mhm, to ja idę grać.
O.
Denerwowałem się.
Mamy ważne zadanie, a dokładnie bierzemy są lodziki. Jeden, drugi. Tak się prezentują. Chodź, Miłoszek, tu.
Oj.
Masz wycieczka.
O, obok. Sporo nawalone, bo pod ten. To o foliku.
Wieczko. Ja jedną ręką próbuję, cicho.
Zaraz będzie narzekanie. Ej, paznokcie.
Cicho, daję radę na razie. O, o, o.
Widzisz, jak to się robi?
No, próbuję.
Pomóc?
Nie, ale dobra, dzięki. Dziękuję.
Pachną lodówką. Ciekawe czemu. Biedry. Sprawdzimy to.
No, widać Marletto.
Nie, to. To? Czekaj.
Jest super. Ja muszę dać.
Super.
Ja muszę ocenić, ta już jest. Ja podgłoś może.
No przydałoby się, wiesz?
Tam jest pilot przed tobą, mówą do ciebie. Ja nic nie piłam chyba.
Witam w kolejnym dniu po urodzinach. Już niestety minął ten dzionek. Wczoraj na wieczór, tak jak widzieliście, oglądałam jeszcze Rozczarowanych, ale to potem zasnęłam tak szybko, że nawet nie zrobiłam ani pielęgnacji, ani nie umyłam zębów, więc dzisiaj uznałam, że dogram tą część taką pożegnalną. No i takie podziękowania za wszystkie życzenia od znajomych, od przyjaciół, z Płocka, z moich poprzednich tam okolic, ze szkół, znajomych internetowych, od rodziny. <laughs> Dziękuję bardzo za życzonka. Dzisiaj mam jeszcze do zrobienia przed pójściem do pracy pranie, zmywanie, pielęgnację też sobie trochę zrobić, bo to jednak wczoraj nic nie zrobiłam na wieczór. Coś pewnie jeszcze. Pogoda też jakoś bardzo nie doskwiera, no taka średnia, deszcz pada, kropi i tak niemrawo trochę. To co, to dzięki, że byliście ze mną, że oglądaliście tego vloga, takiego mojego z tych dwóch ważnych dla mnie trochę dni, jednak Dzień Kobiet, moje urodziny, 22, chociaż za dużo też się jakoś nie działo. Ale mam nadzieję, że jeszcze wkrótce coś nagram i wam wrzucę na tego YouTube'a, więc możecie zostawiać łapki, subiki, dzwoneczki na dole oraz napisać komentarz, jak tam u was dzionek wygląda, wieczór, co tam się u was zmieniło, bo u mnie bardzo dużo od tego czasu, kiedy nie nagrywałam. Miłego wam życzę wieczorku, popołudnia, ranka, weekendu, nie wiem kiedy wy to oglądacie. To widzimy się kiedyś tam. <laughs> Pa, pa!